Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maltazarisz. Dziś pogramy sobie na serwerze P V P Mistera Shadow, czyli mojego kolegi. A i zapraszam na niego bardzo serdecznie. Oj kurde, lag. <laughs> Pokażę wam go z tej dobrej i złej strony. Mapka wam się wydaje znana, ale to na, naprawdę jest ta najlepsza mapka stworzona przez niego. O, tu się kupuje fajne rzeczy. Serwer jest ogólnie na jeden pięć dwa. Ym, bo tu jest, to jest serwer non-premium. <laughs> Jakby był premium, to pewnie by był jeden sześć dwa, ale to już szczegół. Yy, żeby mieć E Q, o, zobaczcie, taki dobry admin. <laughs> Żeby mieć E Q, musicie wpisać kit, kit P V P, chyba że macie V I P a. Chyba że macie V I P a, Super V I P a albo Diamond V I P a, to musicie wpisać coś innego. Chyba, chyba kit S V I P albo i kit Diamond V I P. E, serwer wystartował, nie wiem, e, no niestety po wakacjach. E, arena wygląda w ten sposób. Są takie zajebiste góry. Hm. Jest wgrany plugin na krew, że tak fajnie się napieprza. No zaraz dednę. Oj, no. I co, co jeszcze można powiedzieć? No, ogólnie są jakieś warpy, czekaj. A nie, mam pozwoleń do, na, na sprawdzenie listy warpów. Musisz to, musisz to ogarnąć. M-, y, jeszcze trzeba, mówię wam teraz o wadach, bo byłem powiedzieć wady i zalety. Zalety powiedziane, teraz, teraz wady. Na razie jeszcze nie mo-, jeszcze można się tepać, y, jak ktoś jest na arenie. Więc y, trzeba uważać, żeby nie potwierdzać ludzi, jak chcą się tepnąć, a ty jest akurat. Ale zresztą, kto jest taki głupi, żeby jest na arenie, a ktoś się do niego tepa i potwierdzić? No to tak może być. <laughs> Mi to się podoba. Ktoś se usta-, ktoś se weźmie jakąś kampę, yy, obczai i mu się będą tepać wszyscy. Nie no, to też takie trochę nie fair. Ale wszyscy by byli koksami. Mogliby na wszędzie, wszędzie się schować i wszędzie się kampić. No.
Ale jak nie, nie w skrzynkach? Aha, w tych skrzynkach chodzi. Aha. No bo tu na arenie są takie skrzynki, które jeszcze nie działają, ale będą działać. Zawsze, zawsze wszystko omawiam, y, te wady, zalety w naj, najbardziej y, najlepszy sposób, jak umiem. O. Dlatego to by było chyba na tyle. Dobra. To wszystko. Wbijajcie na serwer, jest zajebisty. Yy, mister Shadow na pewno wam yy, da V I P-a za darmo. Nie żartuję. <laughs> No to yy, na razie, cześć. Witajcie, a teraz taki krótki y, vlog informacyjny y, na temat kręcenia odcinków przez y, czas y, szkoły. Y, Chodzi o to, że mm, jestem teraz w ostatniej klasie gimnazjum i nie będę miał zbytnio czasu, żeby to ro- y, kręcić odcinki, bo będę musiał więcej się- przysiąść do nauki. Y, Dlatego kręcę właśnie ten vlog. No i co jeszcze powiedzieć? Vlogów nie będzie na moim kanale, to jest taki mój, taki mój jedyny. E, Kamerkę wiem, mam do dupy. E, To co jest za mną, to nie powinno was obchodzić. E, Co tu jeszcze powiedzieć? E, Subnijcie kanał. <laughs> Nara.